Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony kriso i w dzisiejszym odcineczku lecimy znowu sobie z dalszym ciągiem serii z naszej gry Rimworld i dzisiaj wkopiemy się w tę skałę, tak? Dzisiaj się postaram wkopać w tę skałę, aby już się tam rozbudować, zacząć tworzyć pierwsze struktury i tak dalej i tak dalej. Yy, muszę natomiast sekundę poczekać, aż on tutaj to dokończy. Mega leniwiec, samo swoje, nie bardzo rzadka rzecz. Aż się sam zdziwiłem, nawet nie wiem, jak to się stało. W sumie jakby się transportu nauczył, to się nie obrażę. Taki transport by się przydał na tym mega leniwcu. Dobra, tutaj to składowisko będzie miało zaraz sianko. A sianko równa się mm, bogactwo. Nie no dobra, oni tutaj póki co muszą jeść i mi zaraz zjedzą całą trawę, która jest w okolicy. Więc trochę szkoda. Ale mówi się trudno. Tutaj, tu gdzie mają trawę, to im oznacza, że mogą sobie łazić. To sekundę zajmie. Coś czuję. Mhm. Cyk, cyk. Tutaj mogą sobie łazić. Tutaj mogą sobie łazić. Tutaj między tymi wszystkimi tymi, ale byleby mi nie wyżerały jedzenia, które na tych poletkach mam, uprawiam. Póki co to tak chyba wyglądać będzie ta area dla zwierzątek. Yy, kojące S I. Ok. I właśnie na początku odcinka chciałem, ale już widzę, że zapomniałem, zmienić pisarza C na przyjazny. I git. I lecimy teraz na przyjaznym. Na przyjaznym już będzie coraz trudniej. Natomiast jeszcze nie wydaje mi się, abym miał jakieś ogromne problemy w nadchodzącym czasie. Aby były dla mnie w nadchodzącym czasie jakieś możliwe problemy. Bo tą grę bardzo dobrze znam. Jakbym jej tak dobrze nie znał, no to jednak bym się mógł martwić o coś, ale tak to to wiecie. Co tam większa chillera. Chillera utopia. Mhm. I na start trzeba tutaj to wydobyć. Jak oni to wydobędą, to oczywiście zajmiemy się tam budową, ale no nie chcę im dawać za dużo na, w jednym momencie, za dużo na, na jedną chwilę.
To im to po prostu tylko będzie przeszkadzać i zwiększać czas roboty, bo, bo za jedno się trochę wezmą, nawet nie dokończą, z drugiej tak wszystko byśmy mieli po trochu. Okej, okay, statek do y, gwiazd, ale ten statek do gwiazd jest naprawdę daleko od nas. Jakbyśmy my byli gdzieś tam, no to było gdzieś tam bliżej, to by było na pewno łatwiej. Yy, a lodowiec. Lodowiec jest na naprawdę przepiękny w tej grze. Te lodowce są tutaj wspaniałe. A i tak od razu mówię, planeta jest tylko w połowie zapełniona. Essa? Dobra, świat. Wracamy tutaj. Wracamy tutaj yy, naszych kolonistów, którzy widzę, że się męczą, trochę uprawiają już roślinek, wszystkiego po trochu robią. Okej. O, o, o. Yy, Breeze i Kimi. Ty tutaj zapraszam ciebie, wy będziecie mieli dodatkowe teraz yy, boosty, że wy razem jesteście w parze, że wy się kochacie. Yy, trzydzieści osiem stopni na dworzu. Czy wy nie macie żadnych udarów słonecznych? No jeszcze nie, bo wam porobiłem te kapelusze, ale jakbyście chyba nie mieli tych kapeluszy, to jest szansa, że byłyby te udary słoneczne. Nie no, Rosie to głównie siedzi w budyneczku, no to jej tam dużo nie grozi. Ale trzeba też się zacząć zajmować już elektroniką. Więc zanim wejdziemy w skałę i zanim zaczniemy bawić się w jaskiniowców, ja bym zrobił yy, takie, taką podstawową elektronikę. Zastanawiam się, czy nie tutaj postawić już takie pierwsze panele. Ale na razie sobie tam odpuszczę budowę tych paneli. I postawię tutaj generator. Myk. Ten generator będzie nam zasilał większość budowli w tej kolonii. Póki co tutaj tylko go pociągnę i tutaj zrobię póki co tylko jedną chłodnicę. No natomiast ta chłodnica zawsze coś tam będzie zżerała z tej energii i to też nie będzie takie łatwe to wszystko utrzymać w jednym, w jednej temperaturze. A oni się kochają, super. Mm, teraz tak. No dobra, jest git. Goście kolejni przyszli i mają parę przedmiotów na handel. To zaraz nasi kolejni się tym zajmą, a Rosie, ty właśnie, ty masz tą astmę, więc ty musisz być uleczona, a więc niech Kim się już zajmie twoim leczeniem. I niech ci opatrzy tą twoją astmę, super. I do tego idź z nimi pohandluj. Co oni mają? Oni mają zbroję płytową z drewna. Z drewna się nie opłaca, bo ona tak trochę jest syfem, jak jest z drewna. Natomiast mają ciężki P M. Ciężki P M z ogromną chęcią przygarnę. Natomiast muszę za to zapłacić jakieś sto złota. Mniej? osiemdziesiąt złota.
osiemdziesiąt złota. Myk. Dobra. osiemdziesiąt osiem złota. osiemdziesiąt siedem złota. I git. I takie coś to ja rozumiem. Takie, takie targi to wiecie. Przyjemnie się robi. Dobra, tak to ciężki P M wyposaż sobie. Fajnie. A to pies mi zabrał. Już myślałem, że tam przewinął się ten, ten i mi to zabrał. Jakiś z nich handlarz. Jeden z tych handlarzy. Już przez chwilę tak pomyślałem. A jakbym się wtedy zdenerwował na ich frakcję. I bym ich zabił. Więc w sumie bym ich chyba nie zabił, bo ilu ich tu jest? Dziewięciu. To bym musiał im tu jakieś granaty narzucać, aby poumierali, ale widzę, że nie dałoby jednak rady. Więc mój błąd. Tutaj to niestety nie może chłodzić, bo to nie ma drewna w sobie ten generator. I teraz tak, podłogi, drewniana podłoga, cyk. Tu oczywiście zostawię jedną osobę, która tu będzie zawsze wytwarzała jakieś rzeczy dla więźniów, bo tu sobie później w przyszłości to przerobię dla więźniów. Jedna osoba tu zawsze zostanie i ona będzie robiła właśnie jedzenie dla więźniów. Już się powtórzyłem. Kopu, kopu robią, fajnie. Niech się przekopią na drugą stronę. Może jakiś y, łupki, łupek jakiś może znajdziemy. Tak, my się kupimy, ta, my się kopiemy ciągle w łupku. No nie gadajcie, że wy tak czysto nagle kopiecie. No nie zdarza się tak, aby oni wykopali tunel bez żadnej pomyłki, bez zostawienia takiego właśnie odłamka. Oho, wiedziałem, wy macie udar. Stało się. Ty masz potrzeby. Zespół odstawienny, odstawienny od zioła. Smutna jesteś przez to. Yy, ale wiecie co? Ty nie możesz, potrzebujesz drewna. Już mieliście tam wyciąć. Czemu wy nie wycięliście tego? Dobra, Rosie. Możesz sobie być tym górnikiem, ale na czwórkę. Może tak, włączę ten ręczny, aby ich ręcznie poustawiać. Wszyscy niech tam sobie robią co chcą, ale póki co ona na pewno nie będzie górnikiem. Ona jak tylko się będzie nudziła, będzie kopać. Powiedz mi, gdzie ty w ogóle idziesz? A, ty zbierasz te grzyby. Okej. Co uhoduje jakiś ryż, to coś, coś od razu jest zjadany już. Koniec, kropka, szybko zjadany jest. I nie ma już tego ryżu.
Mm, brakuje nam drewna tak zupełnie, bo widzę, że nawet pochodnie im zgasły w pokojach. I zaraz będą mieli yy, ujemne punkty, bo jest okropne, brzydkie otoczenie. Jak to brzydko? Nie wierzyć. Sen w upale, zakłócony sen. Yy, nie, dobra, nie wiem gdzie to jest. Ale oni powinni mieć, że zaraz będą w ciemnościach, bo muszą tam przesiedzieć, dajmy parę godzin w ciemnościach. Jak śpią, to może być ciemno, ale tak to to nie powinno być. I tak to będą się załamywać, że są w ciemnościach i będzie im przykro i w ogóle. I raz tak, myślę, że łupek zostawię już z dala ode mnie. Chyba że mamy to, no mamy w sumie dość sporo łupku. No dobra, to z łupku jednak buduję. Mhm. Tylko teraz bardzo ważne pytanie. Jak to zbudować? Czy ja po prostu powinienem pociągnąć w ten sposób, w ten sposób i w ten sposób? No niby tak, no ale no teoretycznie to nie. Nie wiem, dobra, tutaj dajemy drzwi. I się zamknę przed ich atakami. I tak, teraz to można się rozbudować na spokojnie. Teraz to muszę sobie wymyśleć, jak to, jak zacząć budować moją kolonię. Teraz tak, na pewno tutaj zrobię siedem na dziewięć, tak jak planowałem za pierwszym razem. Tu jeszcze wejdą ściany, a więc trzeba jeszcze taką obwódkę temu zrobić czemuś. I no i zróbmy najpierw takie coś. Tutaj od razu myślę, że wstawię sobie pokoik z tymi. O, jak on przejechał i wszędzie dostarczył materiał. Tu od razu myślę, że wstawię sobie pokoik z jakimiś na przykład ubraniami, które już uszyją i tak dalej. Tak patrzę, co oni budują tutaj, tak się im przyglądam lepiej. Tunel śmierci tu powstał. Tutaj zając sekica. Indoor. Myślę a propos tych mawołów, czy ich trochę więcej nie wziąć. Mhm, ty jesteś... Nie, niestety nie. Samica niestety nie jest w ciąży. A szkoda, byś, jakbyśmy mieli małe mawołki. Byłoby o wiele przyjemniej. Minus dziewiętnaście. Jak będzie, to będzie git, myślę. No minus tam zawsze jeden, dwa, ale ten, ten zapas się przyda. I dzięki temu moglibyśmy teraz zacząć polować sobie i już zacząć mieć mięso.
Zające. Zające najwięcej dadzą mi. Są takim podstawowym miejscem, jakby zwierzakiem, na którym można polować, aby się podszkolić w polowaniu. Więc niech się na, na takich zajączkach nauczą polować. Yy, Okej, tutaj już nic w pobliżu nie widzę z grzybów takich, bo tu są tak... Grzyby ogólnie się świecą tak. Nie takie, ale jak są większe skupiska grzybów, na przykład tutaj są właśnie takie y, mechówki niebieskie, to one zawsze tam świecą sobie i na ich miejscu zawsze wyrosną grzybki. Mm, I to jest stołek świetlisty, który świeci i teraz nie widać z tego tak. O, tu jest na przykład zamknięty. To zobaczcie, że one tutaj świecą nawet. Z tego w przyszłości powstaną kolejne grzyby, dlatego się nie opłaca tego wycinać. Bo wiecie, grzybki zawsze dobre coś. Zawsze jakieś urozmaicenie moim kolonistom będę miał dać, zaoferować mógł. Okej, oni tutaj kopią. Oj, jest pierwszy odłamek łupku, czy tam drugi, bo tutaj był chyba pierwszy. A więc no mało tego łupku wykopali mi do tej pory, mało, mało. Tutaj też nie pomyślałem, przekopując się w tą stronę, w ten sposób. Yy... Właśnie, a ja przypadkiem nie mam już drzwi automatycznych? Nie, nie mam, on, ona dopiero to bada. Tak jakby przebadała, to mógłbym zawsze sobie tutaj to pociągnąć, tutaj te, te. A tutaj pokoje sobie zrobić, nie? Tu się bym zabudował i zrobiłbym sobie z dwóch stron wejścia do tych pokoi. No jakoś by to wyglądało w końcu. No, tylko oni tutaj powoli to robią. No nie mają, nie mają zbyt szybko jak to, tego zrobić w sumie. To jest też łupek, ale on jest jak, jasny jakiś. Taki inny ten łupek. No dobra, no tak jak mówiłem, z tej stali zaraz będziemy trochę potrzebowali, bo przecież tu wszędzie prąd trzeba będzie pociągnąć, nie? No i zobaczcie, zamrożony nie zepsuje się, czyli musi być zawsze temperatura na minusie, aby się nie psuło mi. Najazd. Pierwszy atak na naszą kolonię. Kto to jest? To jest jakaś gruba pani Foxy służąca, okej. Włóczęga z frakcji Zgraja Zwycięzców. Nie brzmi zbyt to agresywnie, zbyt źle. Ale Jest tak naprawdę nikim. Nie przyda mi się ani trochę w mojej kolonii. Chyba że umie y, górnikować. Nie umie górnictwa. No dobra. To się ani trochę nie przyda. Ale trzeba już się ustawić do... i przygotować na jej atak, bo nie wiem, czy ona atakuje od razu, czy ona idzie najpierw się przejść tutaj, przygotować, rozejrzeć teren. No, idzie rozglądać po terenie. No dobra, to mamy chwilę czasu. Ale nie chcę też, żeby moi koloniści się gdzieś zbytnio oddalili, więc będę tu obserwował, aby nikt nie wylazł mi z kolonii. O, rozpoczynają atak. Powinna się niby na tamtych pułapkach wyłożyć, ale... Dostała tylko jeden hit, no nie! Ale ona fatalnie, fatalna jest. O kurcze, o kurcze, nie chciałem tego robić, nie chciałem tego robić. Weźcie ją, super, ale że oni ją powalili? I co z nią teraz zrobić? Dobra, ona ma fatalne ubrania, których pewnie nikt nie będzie nosił. No ale nie wziąć tak to jako kucharza. Umie rekrutować szybko, ale... Hmm. Dobra, najwyżej się ją wypuści, już nie będę taki. Bo zawsze, zawsze będzie coś jakieś takie te. Weźcie ją, uratujcie. Chwila, tutaj damy dla yy, więźniów. I ty ją uwięzisz. Raz, dwa, trzy ją uwięzisz. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Szybko, leć. Dawaj. Coś wolno mu idzie. Coś nie szedł. Tu, tu myślę, że zrobi się ten drugi tunel śmierci. Jakby mieli nas z tej strony atakować. Albo tutaj po prostu taką linię śmierci. Z działkami tylko. No to też nie byłoby głupie. Pierwsze yy, nasze ceglane zabudowy powstają. Obżarstwo Kimi. Niestety zje nam teraz połowę zapasów, jakie mamy. Aj, niedobrze. A nawet już się skończyły zapasy. No nie, ona teraz będzie brała mi te racje. Aj, aj, aj. A ja zostawiłem, jakbym miał jakieś wyprawy robić. No właśnie, zadania i ja to zadanie wykasuję, bo i tak nie, nie dam rady sobie po nią pójść, jeszcze jej odbić tam z obozu więźniów.
No fatalnie, zjada mi. Wypadek kapsuły transportowej. Dobra, to może być ciekawe. Mm. Wynalazczyni, czyli będzie niezła w badaniach. osiem godzin do śmierci, czyli jesteśmy w stanie ją uratować. Yy, paraż... Yy, Okej, postać. Kim ty jesteś? Jesteś... O, o Boże. No... Z jednej strony postać, która idealnie się nadaje, górnictwo, w sekundę byśmy dzięki niej wykopali yy, te tunele wszystkie, budowanie, dzięki temu byśmy szybko to wszystko zbudowali, gotowanie, rzemiosło, ona po prostu wszystko umie, ale ona nie umie przemocy, ona się nie chce bić ani nic. Jest uprzejma, w dodatku świetna pamięć, czyli ma wszystkie pozytywne cechy, a więc yy, nie chce nic robić. Yy, I tak, no dobra, to ty chodź, może ją uratuj. Nie mamy bezpiecznego łóżka w odpowiedniej temperaturze. Wiesz co, to w sumie w dupie z tym. Uwięzimy ją. Co ja... Nie będę jej więził. Jak dojdzie, to dojdzie w sumie. Bo przydałaby się, ale nie, zarazem nie przydałaby się. Z jednej strony się przyda ze względu na jej umiejętności, a z drugiej się ani trochę nie przyda, bo nie umie się bić, a więc jakby był atak, to teoretycznie gra uzna, że skoro mam pięciu ludzi, no to wyśle na mnie dziesięć osób, bo na wyższych poziomach tak jest, że tyle ile mam ludzi, tyle około dwa razy więcej osób przychodzi na moją kolonię atakować mnie, nie? Na tych trudnych poziomach. To jakby, wiecie, już mam i tak jedną postać, która sama doszła do mnie bez żadnego tego powiadomienia. Tak po prostu sobie przyszła i tyle. Mówi, że dołącza do mnie i ma wywalone, czy ja się zgodzę, czy nie. Wiecie co, to chodźcie jeszcze ją rozebrać. Idźcie ją roz- zdjąć z niej ubrania, bo dzięki temu, no właśnie, jest to jakaś kurtka dodatkowa, spodnie dość dobrej jakości. Ta bluzka nie jest zbyt dobrej jakości. Kto coś tam odwalił? Szybko idź tak to gasić, bo nam się... Dobra, uff. Bo miałem zawał już. Ja już miałem zawał, na serio mówię. Kukurydzę zebraliśmy i zobaczcie, ile tej kukurydzy zebraliśmy. Od razu sześćset. To jest po prostu piękne. Piękne. Piękne.
O Boże, dołączyła. Eee. Dobra, macie ten, już wam, wam pozwolę zjeść. Zjedzcie sobie. No nie, no, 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 no tak. Niby fajnie, niby nie fajnie, ale muszę im tak czy siak wstawić jeszcze yy, harmonogram, czyli non-stop praca praktycznie, wieczory wolne na rekreację, godziny tutaj, godziny tutaj na rekreację z rana również. Tutaj trochę łupku, to też można przenieść. No i git. Naprawdę fajnie, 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 Foxy. To Foxy tak to wywala stąd. Trudność rekrutacji. Boże. No to w sumie pozostały opór, no to byśmy ją jakieś... Jak to jest piętnaście, to około piętnastu dni byśmy ją próbowali zrekrutować, a później trudność rekrutacji pięćdziesiąt trzy procent, czyli pięćdziesiąt procent na to, że nam się uda mamy. To niby dużo, ale ją chyba wypuszczę tak czy siak. I ona nikogo z nas nie lubi. No dobra, to ją wywalam. Bo i tak jest do kitu. Tylko ją zdejmę z niej ubranko. Zawsze jakieś ubranie się przyda. No nie? Yy, I więzień yy, wypuść. Proszę bardzo. Idź sobie. Ja cię już nie chcę tutaj. Nie będę na ciebie marnował jedzenia. Duże ryzyko załamania. Fio. Fio, ty idziesz od dzisiaj tam. Fio, zmień przydział. Fio, ty stąd yy, wylatujesz. Obżarstwo, dobra. Tutaj już tam takie mniejsza. O, jest ruda złota. Fajnie. Nie wiem, bardzo, bardzo rzadko się tu się trafia normalnie w Rimworldzie tyle materiałów różnych, ale na tym biomie właśnie, na tym, no, na tego typu właśnie kopalniach jest bardzo dużo tego. Łatwo jest to znaleźć, bo bardzo często... Co jest? Kolejny najazd? Okej. Już wiem chyba, jak się naz- będzie nazywał ten odcinek. Yy, a więc szybko zrobię ten najazd i będziemy chyba kończyli ten odcinek, tak myślę. Przynajmniej. Postać. O, ale jego już bym wziął.
On już jest super. On to jest wojownik pierwsza klasa. Jakby tylko go się jeszcze udało powalić. Na wszelki wypadek sobie zapiszę. Chociaż i tak nie będę wczytywał, ale na wszelki wypadek zawsze wolę mieć zapisane. Chodźcie szybko. Spróbujemy go zaatakować z zaskoczenia. O kurczę. Salamander, biegnij za nim. On będzie przynętą na niego. Super. Ajajaj, fatalnie. Niestety się nie udało go zdobyć. A szkoda. Przydałby się taki kolonista. No dobra. Teraz tak. Yy, różne i groby trzeba porobić. Groby tak z dala od mojej kolonii, aby nikt nie musiał na nie patrzeć. Yy, na przykład tak tutaj gdzieś w takim zakamarku ciasnym, pustym. W przyszłości oczywiście zrobię krematorium, już nie będę musiał mieć żadnych, yy, żadnych tego typu grobowców, bo to już z automatu yy, wszyscy będą to kremować. Po prostu będziemy z tego trochę energii zdobywać, a będziemy spalali zwłoki. I tyle. No dobra, a ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzisiaj bardzo dużo zrobiliśmy. Naprawdę dużo udało nam się osiągnąć. Kolonia się bardzo powiększyła. No, w sumie może nie tak bardzo, ale jeśli chodzi o to, że udało nam się zacząć kopać, a nie mamy może najlepszych górników, to jestem naprawdę zadowolony i odparliśmy dzisiaj dwa ataki, więc bardzo, bardzo fajnie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie, aby subskrybować ten kanał, komentować. No i do zobaczenia w następnych materiałach. Siema!